Dzień dobry. Dzień dobry, Pani Dominiko. Zobaczymy. Ja panią Dominikę widuję od kilku miesięcy i widzę, jak postępuje poprawa w jej stanie ogólnym, a w mowie, w poruszaniu się dzięki intensywnej rehabilitacji. E, e, ogromnym wsparciem jest dla niej rodzina, a szczególnie jej mama. Ona sama bardzo się zmieniła również psychicznie. Widać u niej to, co było na początku ogromnym zniechęceniem i brakiem współpracy, to teraz widać u niej postęp w postaci właśnie chcenia i współpracowania z poszczególnymi osobami, szczególnie jeśli chodzi o rehabilitację. I w dół. Kiedy była już jakaś możliwość, jak poprawiał się jej stan ogólny, w kierunku usunięcia cewnika i jej już wtedy ten moment też współpracy, to można było się na to zdecydować. Nie kryję, że była to na początku próba. Okazało się, że próba z dobrym efektem, bo pani Dominika zaczęła sama zgłaszać potrzebę mikcji. Próby chodzenia idą coraz lepiej. Te wszystkie rzeczy wiążą się i tworzą jakiś zespół objawów i dlatego potrzebny jest zespół specjalistów. Nic oddzielnie nie poprowadzone nie da dobrych efektów.